Ania kocha Włochy i marzy o tym, by mówić po włosku, ale jedyne słowa, jakie zna, to spaghetti i pizza. Mamma mia! Piotr zgrzyta zębami ze złości, bo jego nauka trwa zbyt długo, a liczył, że niebawem będzie cieszyć się podróżami do słonecznej Italii i swobodną rozmową z rodowitymi Włoszkami. Natomiast Kasia chce szybko nauczyć się języka i rozwinąć swoje życie zawodowe. Pracownia językowa INSULA ma dla Ani, Piotra i Kasi skuteczne rozwiązanie. Pytacie o efekt? Jest jak pół roku typowych lekcji. Na początek zajęcia przygotowawcze Pratico, a następnie zabieramy wszystkich w niezwykłą podróż na piękną Sycylię, gdzie o naukę włoskiego zadbają sprawdzeni trenerzy językowi. Ania jest na kursie Primo Italia. Poznaje najczęściej używane słownictwo i doświadcza prawdziwego życia po włosku. Dzięki temu pod okiem trenera świetnie radzi sobie w mieście, z łatwością składa zamówienia w restauracji i robi zakupy. Kasia i Piotr wybrali program Intenso Italia, by oprócz włoskiego klimatu życia zakosztować intensywnej nauki na wyższym poziomie. Wszyscy otrzymują wiedzę, swobodę w komunikacji, pozytywną energię i różne niespodzianki. INSULA jako jedyna na rynku uczy tak innowacyjnie i z prawdziwym włoskim temperamentem, a ukończenie programu jest jak 6 miesięcy nauki w tradycyjny sposób. Nie czekaj, daj się porwać do Włoch. Zarezerwuj swój kurs na insula.edu.pl.